Ha, zjem cię parwaczki. Jest godzina czwarta, a ja nagrywam zapowiedź do zlotu. Przegrałam życie. Ale to nie moja wina, to wina Adama i Kamila, bo oni mi nie pozwalają spać. Mówi tak, Gabu, nie możesz spać, ale ja chcę spać, ale nie możesz spać, ja nie mogę wtedy spać. To jest po prostu straszny dramat życia, słuchajcie, masakra. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na wspaniałe wydarzenie, które będzie miało miejsce szesnastego siedemnastego sierpnia w Warszawie, ponieważ to będzie już drugi w tym roku zlot. Ale tym razem będziecie mogli wpaść się z nami zobaczyć, napić się soczku albo wody i zjeść mandarynkę. Um, będziecie mogli się z nami spotkać, będą dwa dni poświęcone kompletnie dla Was. Wszystkie potrzebne informacje znajdziecie na Facebooku na dole. Co do osób, które mają tam przyjść, osób, które nagrywają, to będę na pewno ja, będą Macie Cioszki, będzie Darek, będzie, będzie Kamil, będzie, będzie milion innych wspaniałych, najwspanialszych na świecie osób, które na pewno chcecie zobaczyć, bo ja chcę ich zobaczyć, więc Wy też musicie chcieć je zobaczyć. <sighs> Zmachałam się. Tak, więc mam nadzieję, że się zobaczymy. Nie będę się rozgadywać, bo wszystkie informacje, jakie potrzebujecie, są na Facebooku. Jedyne, o co Was chcę teraz poprosić, to wiarygodne zaznaczenie swojej obecności. Jeżeli będziecie, to zaznaczcie, że weźmiecie udział. Jeżeli Was nie będzie, to zaznaczcie po prostu, że Was nie będzie albo że może, bo chcemy tak przynajmniej na oko wiedzieć, ile osób ma tam być. No, wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że się zobaczymy, bo to już za chwilę. <laughs> Boże, nie mogę się doczekać. Więc do zobaczenia, trzymajcie się i pa pa!